Ogólnie to jest taki problem, bo nagranie coś się popsuło i po prostu nie było wstępu, jak nagrywaliśmy i te itemki. Nie nagrało się, ale dobra, mniejsza w to. Dzisiaj z moim bratem będziemy grać na survivalu i teraz będę na cheatach. Będę odpalony całkiem, a wy zostawcie suba, łapkę w górę za ten pomysł na odcinek. Możecie też wbić na odcinek, gdzie wysypałem najmocniejsze TNT. Gdzie dodałem sobie taką modyfikację. No i mocne było, prawda?
No.
No właśnie. Link do filmu macie w opisie. Dobra, na początku jeszcze chodźmy się przespać. To ja oczywiście będę mieć takie, o, takie coś. Dobra, a więc pozabijaj sobie krówki, no nie?
Noż ty głupia. No i nic nie dropo.
Zabij se. Ja idę żelazo jeszcze kopać, dobra?
Okej.
Tutaj sobie robię tak. No, wystarczy mi. Po skraftowaniu i założeniu seta skopałem crafting i wyruszyłem na dalsze poszukiwania żelaza. Okej, widzowie, patrzcie, co ja właśnie znalazłem.
Dobra, X.
Tak właśnie, miałem szukać żelaza, a przez przypadek znalazłem wioskę.
Szymon!
Co?
Spawner pająków! Oh my god!
Ratatouille. Na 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 na.
Następnie, po szybkim obrabowaniu wioski i zabiciu golema, w końcu się zabrałem za zbieranie surowców.
Też mam tu ulele.
Nie no, tarczy musimy sobie skraftować. Po szybkim zrobieniu tarczy i zebraniu wody, zacząłem szukać na X-rayu. Oczywiście prankując przy tym brata. Sorki, musiałem. Okej, fajnie, trafiło się. Ej, diaksy mam, człowieku. Znalazłem w cave'ie diaksy. I tu jest lawa, no i po prostu diaksy sobie znalazłem. Dziwne. Następnie zrobiłem sobie diamentowy kilof i nakopałem więcej diaksów na całego diaksowego seta. Okej, tutaj są. Ty, ej, creeper mi wybuchł i odkrył diaksy, rozumiesz? No i zanim się obejrzałem, miałem już cały diaksowy set. Zobaczę, jaki jest. Ty. Ej, Kuba, w ogóle, rozumiesz to, że znalazłem diaksowy enchantowany kilof w Minecrafcie?
Co?
Ja już się, Kuba, będę wykopywać, wiesz? Po szybkim wykopaniu się na górę i skapnięciu się, że nie mam łopaty. O, nie mam łopaty. Skraftowałem ją. A następnie poprosiłem Kubę, żeby mi podał kordy, na których się znajduję. Kuba, jakie masz kordy?
No skąd ja mam to wiedzieć?
Po małym konflikcie coś <clears throat> Poszłem sobie przepisać jego koordynaty. Teraz widzowie bym wam pokazał, jak szłem do jego domu oraz jak budowaliśmy jego dom razem, ale niestety zapomniałem włączyć nagrywania, dlatego sorry, ale no co, mówi się trudno, więc niestety, ale musimy zacząć od połowy domu.
Ej, co tu się stało?
Kamienie po prostu z buta mi wypadły, człowieku. Co ty chcesz?
No zbieraj mi tu.
Nie będę ci nic zbierał. Buduj dom.
Co?
Półpłytkami zrobić ci dach?
Dobra.
Ale popatrz, muszę jakoś się tam wejść. Trzeba pazury nie obcinać, to tak się będzie utrapywać.
Matka ci nie obcina.
<laughs> Matka ci nie obcina. Po tej jakże śmiesznej akcji budowałem dach, aż w końcu skończyłem. Czego ty kamienie? Nie no, Kuba, teraz odwaliłeś.
Odjeżdża mi, kurwa, od tej wódki. No i odjebałeś.
No jaką?
Okej, Kuba, teraz chodź do wody, bo ja mam łódkę i pokażę ci, jaką sztuczkę mnie wujek nauczył na rybach. Popatrz, płynę sobie normalnie, no nie, i tak wujek ze mną płynie, płynie i mówi, a weź skocz łódką.
A.
No i tak mnie nauczył. Żebym skakać łódką, <laughs> widzisz?
Wow.
Też tak chcesz spróbować. Widzisz, razem skaczemy na łódkę. To jest dopiero życie jak w Madrycie. Skaczemy sobie łódką po wodzie.
<laughs>
Wracamy do domu już.
Dopiero ile bambusów.
Ło, ej, co się stało? Ej, lagi są, lewitujemy łódką.
Co?
Ej, widzisz to? Co się stało?
No?
Ej, dobra, to ja kieruję do domu. O nie, wypadłem. Ła, nogę skręciłem. Ła, czekaj. Masz bandaże?
A gdzie?
No to trudno, może jutro mi będzie lepiej, jak się prześpię. Idę spać.
No. No i jak tam noga?
O, przestała mnie boleć. Dziwne. Po całym skończonym domu postanowiliśmy zrobić zawody. Kto dalej się pobuduje. Jeśli Kuba wygra, to dostaje mój cały set. A dobra, ty masz bloki.
No ale ja tu mam dużo.
To daj. Ale żeś żygał. I teraz będziemy się budować w tamtą stronę. Możesz pierwszy. Ale tak.
No.
No nie? Dobra, buduj się jako pierwszy tam. Na shifcie możesz.
O nie.
O, dobra.
Nie.
Czyli teraz ja muszę się przygotować. Uwaga. Patrz, jak dead bridge'em lecę.
Co? To niemożliwe, jak ty to robisz?
Człowieku, normalnie skill w Bedwarsy się dużo tak grało. Teraz robimy... Masz wodę? Kto zrobi water skilla? No tu przeskocz na moją i chodź.
Ale ja nie zrobię. Oj.
Co za debil, nie? I dobra, robimy watera. Ty pierwszy. To ja tam zeskoczę, zrobię boat clutcha, patrz.
Widzisz? Teraz ty robisz watera. Musi ci się udać. Jak ci się uda, dostajesz mój set. O kurde. Dobra, ale teraz musi mi się nie udać. Teraz patrz. Zrobię, wyrzucę wiadro, złapię i zrobię watera. Dobra, uwaga. 3, 2, 1. Obrót. Zrobiłem.
Ale ty nie zrobiłeś tego watera.
No jak to?
No nie zrobiłeś.
Zrobiłem.
Nie.
Robiło się przez to wiele konfliktów i zobacz, co się stało na końcu. No chodź na solo, chodź. Taki mądry jesteś? Gotowy? Tak?
No?
Dawaj. Ale wystarczy. Na łapki.
No ale jak mnie ty z daleka bijesz?
No nie wiem, człowieku, mam dużą łapę. Na siłownię chodzę, to...
Ja się w ogóle tak nie da.
Jak nie, to co?
O.
Co?
Set mi się kończy.
Nastała chwila pokoju. Kopaliśmy dirta i nagle sytuacja się zaostrzyła. Dobra, chodź, poniszczymy razem ziemię.
Okej. Ej, Kejf.
No, ja na widzisz?
Patrz, Kejf.
No człowieku, ale ty masz niszczyć trawę, co ty nie umiesz? Człowieku.
Ej, patrz, Kejf.
No ale czy ty rozumiesz, że ty masz niszczyć... Ała. No i przez ciebie spadłem. Nie umiesz, człowieku, nic zrobić. Trawę tylko miałeś niszczyć.
No ale nie chcę.
Dobra, już mam to w dupie. Chodź się klepać znowu. Gotowy na klepę na łapy? Chodź na solo.
No.
Dawaj. Widzisz?
Co to było?
No lagi.
No ty masz cheaty.
Jakie cheaty? Chodź, pobijemy się i zobaczymy. No, chodź się bić. Na miecze teraz, Bambiku.
Mhm.
Aha. Ahaha! Co za debil.
Ej!
Gdzie ty jesteś?
Co ty narobiłeś?
Nie oddam ci teraz tych itemów, bo płaczesz, jak Bambik. No tu zakopuję, tu zakopuję, nie ma.
W dupie. Przestań.
No co mam przestać? Dobra. Ej, nie bij mnie. Co ty robisz? Daj mi skraftować. No.
Zemsta jest słodka.
Ja ci dam, zemsta jest słodka. Dobra! Teraz to masz przesrane.
No.
Przestań. Widzisz to TNT? Idę ci dom wysadzić.
Nie.
Dom ci będę wysadzał, patrz.
Nie.
Tutaj wszystko będzie wysadzone. Uciekaj stąd, bo jeszcze ciebie wysadzę. Patrz. Ojejej. Patrz. I po domku, po itemach. Ahaha. <laughs> No przestań mnie bić.
Nie.
Zbieraj tu itemki, zbieraj. Ała, nie bij mnie.
A co ty zrobił?
No co, to tylko domek, to tylko gra.
A gówno mnie obchodzi ta gra. Masz mi odbudować ten domek, debilu. Bo zgłoszę cię na policję.
I mów. No to się zgłaszaj.
Powiem to mamie i tacie, wiesz?
No to zaraz zobaczymy.
Czym ty tego nie odbudujesz, debilu? Zabić cię.
Zaraz cię zabiję, to ja. Ała! Dobra, chodź tu na górę. Buduj się do góry za mną. Ej, czekaj na chwilę. Popatrz się tutaj na mnie, czekaj. Bo ja bloków nie mam.
No.
Popatrz się na mnie. Umiesz tak? Popatrz.
<laughs> Haha. Dobra, chodź, przetepam cię, tu już nie płacz.
Oddaj seta, bo zadzwonię na policję.
No czego? Dobra, masz tu, masz.
No tak.
Nie będę już taki zły dla ciebie. Masz mój mieczyk i mój set. No dawaj. Co, ty taki słaby jesteś? Nie! Nie! Ogólnie widzowie, to chcę wam jeszcze powiedzieć, że ten cały film to była ustawka, taka trochę inspiracja od Kacorvina. Mam nadzieję, że oglądaliście do końca. Jeśli tak, to napiszcie w komentarzu hashtag kura, to przypnę wam serduszko. Link do filmu Kacorvina macie oczywiście w opisie. Stawcie suba, bo chcę wbić sobie w końcu te 1000 subskrypcji upragnione. A ja co, z wami się już żegnam. Siemano!